Cześć, witam Was. Dzisiaj będzie odcinek z okazji 300 subskrypcji z pięknymi widokami. Również dziękuję Wam za 300 subskrypcji, a nawet już mamy 304 subskrypcje. Bardzo dziękuję. Przejdźmy do dzisiejszego odcinka. Gdzie się dzisiaj znajdujemy? W Starej Kamienicy. Oto wiejskie widoki. Polecam każdemu, kto chce odpocząć od miejskiego hałasu, żeby tutaj przyjechać i się przejść. Tam jest wioska Mała Kamienica. Idziemy teraz na zamek do Starej Kamienicy, bo nie pokazywałem Wam jeszcze widoków z góry tej wieży, więc dzisiaj Wam pokażę. Natomiast na koniec filmu będzie ciekawostka ze Starej Kamienicy. Idziemy na zamek. Póki co. Jesteśmy już na zamku w Starej Kamienicy. Właśnie za chwilę pokażę Wam widoki tam u góry, jak wyglądają. Jesteśmy już u góry. Piękne widoki na Starą Kamienicę. Jest tutaj wybudowany parking, gdzie można zostawić samochód i podejść na zamek. Zamek w Starej Kamienicy jest atrakcją turystyczną bezpłatną, nie jest żadna opłata pobierana za wstęp. Tutaj mamy kościół. Niestety nie wiem, pod jakim jest wezwaniem, ale będzie napisane. A tam dalsza część wsi Stara Kamienica. Tutaj mamy takie jakby centrum Starej Kamienicy, ponieważ są tutaj trzy sklepy obok siebie. Jedna apteka oraz szkoła i przedszkole.
A teraz wejdziemy wyżej, bo tutaj jest jeszcze możliwość wejść wyżej, zobaczyć widoki. Zamek jest atrakcją turystyczną. Prezentuje się ładnie, gdyby nie jeden szczegół. O, proszę. Tutaj chyba nie jest dojście na punkt widokowy, tylko śmietnik. A tutaj widok ten sam co na dole, tylko że zza krat. Trochę jak w więzieniu. Idziemy dalej. Zamierzam wam pokazać jeszcze jedno miejsce w Starej Kamienicy. Moi drodzy, taka ciekawostka. Mało kto o tym wie, ale gdy czekacie na pociąg na stacji Stara Kamienica, jest taki jeden szczegół na stacji. A właściwie taka pamiątka. To jest tabliczka, która pochodzi z początku linii kolejowej Zgorzelec-Wrocław. I ta tabliczka informuje, gdzie jest kabel. Natomiast ten znak u góry to jest jeszcze znak kolei pruskiej. Kolej w Starej Kamienicy została otwarta w 1865 roku. Ja już wracam do Jeleniej Góry, więc to byłoby na tyle i cześć.